Moi drodzy, jak doskonale wiecie, ostatnio zrobiłem z Gabi wyścig deathrun o piętnaście tysięcy V-dolcy. Trochę wtedy kasy wydałem, ale obiecałem wam, że jeżeli zostawicie dwadzieścia tysięcy łapek pod tamtym odcinkiem, to ja zrobię taki wyścig z Gabi, ale nie o piętnaście, trzydzieści czy pięćdziesiąt tysięcy, a o sto tysięcy V-dolców, czyli jakieś trzy tysiące złotych. No i wy, uwaga, w jeden dzień zostawiliście tyle łapek, więc dzisiaj macie to, na co czekaliście. Ale podobnie jak ostatnio, nie chciałem, żeby ten odcinek był nudny, no bo wiadomo, że ja z Gabi prawdopodobnie wygram ten deathrun. Gabi bardzo mało gra w Fortnite'a, no i nie chciałem, żeby to było, wiecie, że zwycięzca bierze wszystko, no bo Gabi wtedy nic by nie wygrała, gdzie zabawa? Nawet mógłbym wtedy z nią zawalczyć o milion V-dolców. Dlatego zrobimy bardzo podobne zasady jak ostatnio. Każdy ukończony przez Gabi poziom to dana liczba V-dolców, którą wygra. W puli nagród jest aż sto tysięcy V-dolcy, więc jeżeli wygra ze mną cały ten deathrun, to faktycznie wygra sto tysięcy. No ale jeżeli przegra, to nie wygra nic, tylko wygra tyle, ile faktycznie udało jej się ukończyć do czasu, aż ja ukończę wyścig. Jako że mapka faktycznie będzie miała pięćdziesiąt poziomów, a pierwsze będą naprawdę ultra łatwe, no to przydzieliliśmy dane nagrody do danych poziomów. No wiecie, tak żebym totalnie nie zbankrutował, bo pierwsze dziesięć poziomów przechodzi się w dziesięć sekund. Tak więc pierwsze dziesięć poziomów to pięćset V-dolców za każdy poziom. Poziom od dziesiątego do dwudziestego to już tysiąc V-dolców za każdy. Poziom od dwudziestego do trzydziestego to tysiąc pięćset za każdy. Od trzydziestego do czterdziestego to dwa tysiące za każdy. No i ostatnie dziesięć poziomów, które faktycznie jest dość trudne, to pięć tysięcy za każdy poziom. Czyli jeżeli Gabi dojdzie do trzydziestego poziomu, to wygra trzydzieści tysięcy V-dolcy, więc bardzo dużo. Wydaje mi się to być najbardziej logiczne, co? Gabi też, jako że ostatnio wygrała naprawdę sporo V-dolcy, postanowiła, że ona większą część ze swojej wygranej chce rozdać wam. Więc wy dzisiaj będziecie mogli wygrać naprawdę sporo V-dolcy, ale to ile i jak musicie oglądać do końca. Ale już teraz możecie zejść na dół, ustawić łapkę w górę, dać suba z dzwoneczkiem, wpisać kod imanoyek, który mnie wesprzyj twórcę i napisać w komentarzu, z jakim nickiem macie kod wpisany. Wtedy będziecie mogli wziąć udział w konkursie. I myślę, że ostatnio dość prosto wam poszło z tymi łapkami, więc jeżeli chcielibyście kolejny wyścig o sto tysięcy V-dolcy, ja nie chcę, no to tutaj będziemy musieli naprawdę pobić rekord łapek, bo nie wiem, trzydzieści tysięcy chyba nigdy nie miałem pod filmami, więc wiecie co robić, a ja mam nadzieję, że nie uda wam się tak szybko jak ostatnio. Dziś też, jak już pewnie widzieliście po koszulce, mam mega przyjemność po raz kolejny już powitać partnera dzisiejszego odcinka, czyli oczywiście Monte Snack. Jak już na pewno widzieliście po moim Instagramie czy fanpage'u, jest on nieodzownym kompanem moich przerw od grania, a tych ostatnio mam całkiem sporo i nie wyobrażam sobie obecnie nawet dnia, w którym nie zjadłbym Monte Snacka. Więc i teraz niech każdy z was zrobi sobie małą przerwę, przegryzie sobie ze mną swoją ulubioną przekąskę. A jeżeli już to zrobiliście, no to lećmy do odcinka. No i moi drodzy, jest już z nami Gabrysia, witam, witam.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tutaj Michael wchodzi, robi się niebezpiecznie.
Niebezpiecznie.
Gabi, czy ty Coś trenowałaś od ostatnich deathrunów?
Nie, w ogóle nie włączałam Fortnite. Nawet widziałeś, aktualizacja była.
To prawda, musieliśmy czekać pół godziny, bo jej się aktualizowało.
Dokładnie.
Gramy dzisiaj na mapce Welcome to Real Super Duo Deathrun Race Default Race. Ja już taki deathrun grałem z dziesięciolatkiem. To była dokładnie ta sama mapka, ale pomyślałem, że ona będzie najciekawsza na taki wyścig, bo nie dość, że będziemy koło siebie, będziemy widzieć mniej więcej, gdzie jesteśmy, no to jeszcze ja troszeczkę znam, więc nie stracę aż tak dużo pieniążków, jak mógłbym na mapce, której nie znam, a te ostatnie poziomy i tak są mega ciężkie.
Ale czekaj, jeszcze nie startuj. Mogę ja odliczać?
No.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, start!
Gabi ma pierwszy poziom, tutaj pierwsze dziesięć poziomów jest tak proste, że masakra, dlatego ja oczywiście teraz już wejdę w tryb speedrunnera, bo im wcześniej skończę, tym mniej pieniędzy stracę.
Drugi. O, nie zauważyłam pułapki!
Gabi już przegrała. Ja też. Możemy też się na przykład założyć, że każdy twój... De- Dobra, Gabi, bo ja tutaj sobie gadam do Gabi, ona biegnie. <laughs> Jest przede mną prawie.
<laughs> Zawsze tak jest.
A czy ty umiesz dodżować trapy?
Tak.
Serio?
Ostatnio też były trapy.
O nie.
O nie, ale nie wyszło mi ten.
Może za każdego deda, na przykład twojego, zabieramy ci tysiąc vdolców.
Nie, co ty? O, teraz, <laughs> teraz się nie udało.
<laughs> Dobra, wydaje mi się, że w tym momencie przez te proste rzeczy przylecimy dość szybko i już odstawiliśmy Gabi troszeczkę, ale tak jak mówię, na poprzednim deathrunię sporo z nią gadałem, sporo tam jej pomagałem.
No weź!
Tutaj nie zamierzam, tutaj stawka jest naprawdę giga wysoka. Nawet jeżeli Gabi przejdzie trzydzieści poziomów, no to to będzie trzydzieści tysięcy vdolcy, czyli to będzie ponad tysiąc złotych. Więc no, aż taki zarobiony to ja nie jestem, powiem wam szczerze.
Wow, nice. I wszystko dla widzów.
Ja już dziewiętnasty mam, gościu. Pamiętaj, że jest tylko pięćdziesiąt poziomów, więc ja naprawdę tutaj będę biegł tak szybko, jak tylko mogę.
No weź, troszkę zwolnij. No właśnie.
Liga Streamerów pokazała, że nie mogę za szybko, co prawda, ale nie martwcie się, te poziomy są naprawdę dziecinnie proste.
<laughs>
W stosunku do tego, co pamiętam, będą ostatnie dziesięć. Ale tam Gabi będziesz miała aż pięć tysięcy za każdy poziom, więc jeżeli ja utknę na jakimś czterdziestym dziewiątym, to może być...
Uuu. To mam nadzieję się stanie.
Może być lekki problem wtedy, ale no nie idzie mi za dobrze dziś znowu.
Adrian, poczekaj.
Momentum trzeba po prostu wyczuć. No jak poczekaj, Jezus, jak ja nie lubię tego twojego gadania. Gabi, tutaj walczę o trzy tysiące złotych.
<laughs> Ale, ale ja chcę dla widzów jak najwięcej, rozumiesz?
Ja nie zamierzam. No to super, super, a ja chcę jak najmniej.
Jak najwięcej.
<laughs> Więc ja walczę o to, żeby oni nie dostali nic, a ty walcz, żeby dostali coś.
<laughs> Ty zły... Ty jesteś złym twórcą, serio.
<laughs> Nie no, kocham widzów, kocham widzów, ale no wiecie, rozdawanie pieniędzy za darmo to nie jest moja ulubiona rzecz. Chyba że dla moich kochanych widzów. Po prostu musisz wyczuć i jak wylądujesz, to nacisnąć jeszcze raz spację, no.
No, spacja mi nie działa. No, ale ona mi nie działa.
Od całe momentum skoki. I tłumacząc to, spadłem z momentum skoka. Wydaje mi się, że ja troszeczkę bardziej się stresowałem na tym o piętnaście tysięcy vdolcy, bo wtedy, tak, to był pierwszy, jeszcze nie do końca wiedziałem, na co ci wtedy stać.
Bo to był pierwszy taki, nie?
Ale teraz ja już Gabi lecę jak burza, już jestem dwudziesty szósty, ale nie martwcie się, i tak się zatrzymam na jakimś czterdziestym którymś, bo pamiętam, że tam był taki jeden skok, w którym jak grałem z tym dziesięciolatkiem, Oski pozdrawiam, to się zatrzymałem tam na pół godziny i on ze mną prawie wygrał, tylko on na ostatnim poziomie nie mógł przejść i się okazało, nie, raz ze mną wygrał w sumie.
I wygrał... A, no tak.
O Jezus, Ciężkie to!
Jest! Udało się! Czternasty. Nie wiem jakim cudem. To jest jakiś fart.
Nie, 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 nie. No i Gabi, co ty myślisz o tym? Bo ja myślę, że przez to właśnie, że ci nie pomagam i ty tak powiedziałaś mi przed chwilą, że ja nie chcę dla widzów. Zobacz, ja mogłem zrobić tytuł na przykład wyścig o sto tysięcy z Gabi i po prostu dać ci sto tysięcy, jeżeli ze mną wygrasz, co prawdopodobnie nigdy się nie zdarzy, prawda?
No, raczej by było ciężko.
Ale ja tutaj postanowiłem, że zrobię i tak dość ułatwienie spore i zamiast wygrać nic, nie mogę tego zrobić!
<laughs>
Dobra, teraz nie gadam i to przejdę. No i za pierwszym razem już nigdy do was nie gadam, czat, naprawdę, bo to jest, to jest zguba.
Wow!
Gadanie na filmach powoduje, że ja nie potrafię nic zrobić.
Że się nie skupiasz.
No to prawda. Ty jesteś na piętnastym?
Siedemnastym, chciałabym ci powiedzieć.
siedemnastym. No ja jestem na trzydziestym pierwszym, chciałbym ci powiedzieć.
Ej, pierwszy raz mam teraz granaty. Wcześniej nie doszłam do granatów, więc...
Ej, trzydziesty pierwszy. A że impulsy?
Brawo! Tak.
Oj, no to może być trudne. Jak czegoś nie będziesz wiedziała takiego, czego jeszcze nigdy nie robiłaś, to mogę ci pomóc, ewentualnie tyle, ile potrafię, ale...
Ej, ale to już teraz to wykorzystam. Te impulsy teraz są pojedyncze?
No.
W sensie raz muszę tylko go użyć? Raz, bo mam jednego, dobra, nieważne.
No. To chyba samo przez się mówi.
<laughs>
trzydziesty trzeci. Pobiegnij do przodu i podskocz, tak leciutko.
Dobra.
W momencie, jak będzie on takie ten.
Jest! Jejku, za pierwszym razem! Ty jesteś naprawdę najlepszy.
Tak? No nie, no to...
Serio.
Czat, powinniście teraz mi oddać tysiąc vdolców za to, co zrobiłem.
Widzowie...
To dla was pomogłem, Gabi.
<laughs> Dokładnie.
trzydziesty piąty. O! To jest właśnie poziom, o którym mówiłem, że Gabrysia prawdopodobnie nie da rady, chociaż... E, Gabi mówi, że niby coś tam dodżowała w swoim życiu, ale to chyba bardziej dodżowała sprawdziany z historii na podstawówce.
Dziewiętnaście.
Za pierwszym razem to zrobię? Nie, dlaczego tak blisko?
Tak. Dwudziesty, moi drodzy.
Ej, dwudziesty, czyli już wygrałaś piętnaście tysięcy vdolców.
Czyli przechodzimy na wyższy poziom. Wow! Ja cię, ale to jest dużo.
To się tak wydaje, że Gabi nic nie robi, ale dwadzieścia tysięcy vdolców, nie, piętnaście to jest po, prawie pięćset złotych.
Dobra, ale... Jak się z tym czujesz?
E, czuję się z tym wyśmienicie, bo wydaje mi się, że dzięki temu odcinek wyjdzie bardzo fajnie. Widzowie na pewno tutaj czują duże emocje, a ja chyba kolejny raz przegrywam.
Ej, dobra, ale ja już teraz... A ja ugrzęzłam na drzwiach.
Nie, zrobię to, proszę. Zrobiłem. Huh, trzydziesty szósty. Na jakich drzwiach znowu?
Tego się nie da!
Gabrycha!
Masz momentum i masz...
Wszystko się nie da.
I masz dziurę...
Gabi, każdy poziom, jaki zaczyna nowy. Nie!
<laughs> Typowa baba.
Tego się nie da! Na pewno! <laughs> czterdziesty poziom. Moi...
Adrian, nie! Co szybko idziesz?
O nie.
Za szybko.
To prawda, jest dość szybko, ale ostatnie dziesięć poziomów, z tego co pamiętam, jest naprawdę mega trudne. To już się chyba zaczyna jeden z pierwszych.
To ja mam nadzieję, że ty na nich utkniesz, wiesz, na wieczność.
No nie, bo już jestem na czterdziestym pierwszym.
No we!
<laughs> Muszę Gabi kamerkę podłączyć, jak ona zawsze. O co tutaj chodzi?
Taka...
Jakieś okno?
<laughs> Jestem taka... <laughs>
Jakaś podłoga z lawą? <laughs>
Jestem taka zdziwiona. Co?
No, no, no.
What?
Okej, czterdziesty drugi poziom i teraz zbliżam się do tego poziomu, który pamiętam, że był dla mnie totalnie trudny.
Kurczę.
Pamiętam, że ja tutaj jak walczyłem z Oskim, to utknąłem na jakieś dziesięć minut i chociaż na początku miałem bardzo dużą przewagę, to Oski mnie dogonił. No i to była dla mnie tragedia.
Ej, mam nadzieję, że utkniesz tam na wieczność. Ta spacja to mi nie działa, ty chyba coś majstrowałeś przy tej spacji.
A z jakiej firmy masz? <gasps> Zrobiłem! Ty no ale jak burza idę! Gabi, a ty jak tam? Bo ja tutaj lecę po dźwiękach.
No, ja ugrzęzłam na momentum, serio, to jest głupie.
czterdziesty czwarty. Który poziom?
Znaczy, dwudziesty drugi.
No co ty, no nie zawodź mnie tak. Ja widząc tutaj już trzydzieści ogłosiłem, że przynajmniej przejdziesz.
No to proszę cię o to, żebyś zwolnił, a ty co robisz?
Nie mogę, bo ja tutaj walczę o życie. Jestem już czterdziesty piąty poziom. I ciemnia. Tutaj z tego co pamiętam muszę znaleźć drogę, tylko nie do końca pamiętam, gdzie ta droga jest. Dobra, mam miejsce. A! czterdziesty szósty poziom. Gabi, musisz polecieć lepiej.
Dla widzów muszę, skupiam się i gram.
Nie. Ty utknąłeś na tym poziomie, gdzie masz takie jakby takie kładki jak ja teraz, takie skośne i masz tam ich dwa, tak?
Tak, one są straszne, tak.
Czy tam trzy? A ja też mam takie teraz, tylko ja mam jakiś taki ciężki skok.
Ha! Przejszłam.
No nie, no. Nie no, w sumie dobrze.
Czemu tu jest jakieś spowolnienie?
W sumie dobrze.
O co chodzi?
Ja jestem czterdziesty szósty, więc się pośpiesz, ale jakoś nie mogę tego skoku zrobić. Jakiś jest taki za daleki.
Wow, ale ten skok był ogromny. Ja bym całą mapę tak przeleciała, no.
Dałeś radę? Ej, ale nie wiem, czy to, czy to jest teraz jakiś problem mapki, bo nie dość, że to jest tak trochę zlagowanie, to ten skok jest jakiś taki ultra daleki. Może nie wiem, jak momentum to zrobię? Tam się nie da doskoczyć. Więc Gabi, utkłem. Oficjalnie utkłem. Aaaa! Więc masz teraz czas na odrabianie. dwudziesty szósty to już jest, no już prawie trzydzieści tysięcy vdolców, no. Jest! Okej, jestem, nawet nie zauważyłem.
No Adrian, mówiłeś, że utknąłeś, a ty tak szybko to robisz. O co ci chodzi?
Utknąłem, utknąłem, tylko tutaj nie wiem co dalej. Tutaj jest kolejny taki sam skok.
A.
Okej. I takie bambiki tutaj są. No nie! Nie mówcie, że od nowa.
O, strzelają do ciebie.
Nie da to się doskoczyć na tą cholerną platformę! Jestem!
Ej, stoję w powietrzu, ta gra jest do bana. Wow! Za drugim razem, Adrian, czaisz to? Za drugim razem.
Coś mi się nie wydaje.
dwudziesty siódmy, dwudziesty siódmy level.
Dobra, Manojku, teraz proszę. Pro... Nie! Nie! Już byłem tak blisko!
A ja mam dodżowanko.
Jest! Huh! czterdziesty siódmy. Z tego co pamiętam, to to już jest bliżej niż dalej.
No nie! Cztery dodge i ja na ostatnim się tutaj wyłożyłam.
Naprawdę ty robisz takie dodge? Ej, cztery ósmy, ja już, Gabi, kończę to.
Tak, one są easy. Nie, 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 jeszcze nie.
Jeszcze tylko dwa poziomy.
Ja chcę jeszcze dwa zrobić.
Tutaj. A! Nie wierzę! O, no nie wierzyłbym, gdybym to przeszedł w takiej panice.
Poczekaj, jeszcze dwa zrobię.
Czyli co, ja dwa poziomy i ty dwa poziomy?
Ja, ja trzy, bo żeby do trzydziestu było równo. To wtedy będzie...
Jestem! czterdziesty dziewiąty! Ja biegnę. Nie zatrzymuję się, Gabi. Przykro mi.
O, te dodge!
Jest! Chyba to koniec już?
Nie, jeszcze nie.
pięćdziesiąt! Ale to jest jeszcze pięćdziesiąty poziom.
Adrian, rób jeszcze go, rób, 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 rób.
Trzeba przejść go. Nie! Zatrzymałem się. Gabi!
Ej, zrobię to. Zrobię to i to łatwiutko, szybciutko.
Nie wydaje mi się, że to zrobisz, bo ja w tym momencie kończę grę.
No jeszcze nie, no poczekaj, no nie, poczekaj!
O, tak, byczku! <laughs>
A mogę dokończyć chociaż ten...
No nie, no jak? Co dokończyć?
No ale ja już zaczęłam ten bieg.
No chyba, że bez fałdolców już, no to nie można tak. Jak ty to sobie wyobrażasz?
<laughs> No bo ja już jestem w połowie.
Moi drodzy! pięćdziesiąt poziomów, dość szybko zrobiłem, tylko na jednym utknąłem. No i Gabi, ile oficjalnie tych poziomów się tam zachowało?
A liczą się połówki?
Nie.
<laughs> Bo zrobiłam jeden do połowy. Ogólnie to dwadzieścia siedem.
Dam ci pięć minut jeszcze dodatkowe na ukończenie jak najwięcej poziomów, ok?
Dobra, ja cię, ale ci dziękuję.
Dobra, startujesz.
To już mogę?
Startujesz. Tak, tak. Masz pięć minut. Ile poziomów tyle zrobisz, to tyle dostaniesz, to, ale za połowę vdolców, ok? Te ostatnie poziomy będą się liczyły.
Dobra, okej, to ty już możesz liczyć.
Żeby nie było aż tak kolorowo. Więc każdy poziom, który Gabi przejdzie od tej pory w te pięć minut, to będzie połowa vdolców dla was.
Już mam jeden! dwadzieścia osiem, tak, tak, tak.
Naprawdę? O kurde. No, więc moi drodzy, tak jak mówiłem wam na początku, napiszcie swój nick Fortnite, z którym wspieracie mnie koniecznie z kodem iManoyek, bo to najlepszy kod, prawda, Gabrysiu?
Zgadza się, ja już mam ten kod, więc wy też musicie pisać.
A ja już jestem koło ciebie.
No Adrian.
<laughs> Ja już właśnie cię wyprzedzam i patrz, ja to zrobię za pierwszym razem.
Nie dasz rady.
Jak to fajnie wygląda, jak z tobą biegną te te.
O, udało mi się, ty przynosisz szczęście.
Tam jest jeszcze skok.
Przynosisz szczęście, dwadzieścia pięć.
Brawo!
O, hejka.
Bum! Za pierwszym razem.
Siemanko.
<laughs>
Ej, dwa mi się udało. Co ty zrobiłeś? <laughs>
Wow. Teraz, o, dobra, tutaj i tak byś tego chyba nie przeszł, ale jestem ciekaw. Chętnie popatrzę, co porobisz, bo masz jeszcze w sumie technicznie, teoretycznie minutę.
Pokaż. Co tam jest?
Masz impulsy i musisz wskoczyć na tą górę.
A, impuls, dobra. Myślałam, że jakiś trap będzie.
O.
Tego. Nie trafiłam.
Ale drugi nie ma cię odbijać w dół, tylko do góry. <laughs> No niestety, moi drodzy, tak czy siak dwadzieścia dziewięć poziomów. Ja zakładałem, że Gabi przyjdzie trzydzieści. No nie przeszła trzydzieści, ale jest bardzo blisko.
To w sumie blisko, ale blisko.
Czyli jeżeli dobrze liczę, wygrałaś. Czyli, moi drodzy, Gabrysia dzisiaj dla was uzbierała, jeżeli dobrze liczymy, dwadzieścia siedem tysięcy vdolców. E, bo te dwa ostatnie liczymy po połowie, więc ty, w, tutaj macie na pewno dobry wynik gdzieś na ekranie.
Uuu!
No i co, Gabrysia, jesteś z siebie zadowolona po dzisiaj, czy tak średnio?
Znaczy, no wydawało mi się, że troszkę lepiej mi pójdzie, ale to było dużo trudniejsze niż ostatni deathrun, więc jestem zadowolona w sumie.
No tak. Początkowe poziomy były ultra łatwe, ale faktycznie im dalej w las, tym było dużo trudniej. Tak czy siak nie było to zbyt trudne, więc była całkiem duża możliwość, że Gabi faktycznie wszystkie poziomy przejdzie i być może ze mną wygra.
Ho.
No i co? Ja tutaj już zapowiedziałem wcześniej widzom, że jeżeli dostałem trzydzieści tysięcy łapek pod tym filmem, czyli tyle, ile nigdy praktycznie chyba nie zostawili, to zrobimy kolejny taki szalony challenge, bo ja tutaj wydałem już, no, ponad tysiąc złotych na pewno dzisiaj wydam na ten odcinek, więc to jest całkiem sporo, ale jeżeli zostawicie dużo łapek i będzie wam się to podobało, to możemy takie rzeczy robić częściej.
Ja jestem za, serio. Grubo. Jestem za.
Dobra, Gabi, więc żeby było sprawiedliwie, wydaje mi się, że rozdamy pięć pakietów po pięć tysięcy vdolców. E, każdy kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli to będzie dwadzieścia pięć tysięcy.
Okej.
No i żeby nikt nie był poszkodowany, to tobie kupię po prostu pakiet dwa tysiące osiemset, czyli znowu dostaniesz osiemset vdolców za darmo.
Zgadza się.
No i wtedy po prostu będzie chyba najbardziej sprawiedliwie, co?
Myślę, że to będzie super.
Ten odcinek powinien się pojawić w poniedziałek, więc no, w piątek o godzinie dwudziestej zrobimy losowanie i poprzypinam serduszka tym, którzy wygrali i zaproszę was do znajomych, więc tak to będzie wyglądało. Ja jeszcze raz dziękuję Gabi za wzięcie udziału, mam nadzieję, że dobrze się bawiłaś.
Nie ma za co. Super.
No a skoro odcinek nagrany, czas na przerwę.